Możecie rysować dowolnie postacie w waszych komiksach, natomiast niesamowicie istotne będzie to, żebyście w świadomy sposób posługiwali się czymś, co nazywa się językiem ciała. Czyli tak wyginali te postacie, dodawali im takie różne gesty, które sprawią, że to, co one przeżywają, to jak się zachowują, będzie rzeczywiście wiarygodne. Pokażę Wam to na kilku przykładach. Użyję tutaj kilku sylwetek, dzięki którym będziecie mogli zobaczyć, o co dokładnie z tym różnicowaniem chodzi. Pierwsza osoba będzie na kogoś zła. Od czego zacznę? Wprowadzę tutaj tors. Tors będzie lekko przechylony, bo głowa też będzie jakby obniżona, lekko schowana. Tak, tutaj mamy zarys oczu. Osoba jest na kogoś zła. Co ona robi? To, co zazwyczaj, kiedy człowiek jest zły, bierze się pod boki, ramiona lądują na tutaj z boku na wysokości bioder, no i staje w lekkim rozkroku. Tak? Nogi są szerzej rozstawione niż zazwyczaj. Musimy wyraźnie zobaczyć, że ta osoba stabilnie stoi. Tak więc mamy pierwszy przykład emocji wyrażonej językiem ciała. Ktoś jest tutaj zły na kogoś, kto na przykład, co tutaj się dzieje? Ktoś rozpacza. Osoba tutaj rozpacza. Słuchajcie, tułów jest przechylony, tak samo jak wcześniej. Głowa jeszcze niżej, tylko za tą głowę trzyma się akurat rozpaczająca osoba. Widzicie? Tutaj są jej ramiona z jednej strony i z drugiej strony. Trzyma się za głowę, głowa jest opuszczona, płacze tutaj straszliwie. No i oczywiście może tutaj też możemy to podkreślić językiem ciała u dołu. Na przykład jeżeli jest naprawdę źle, to ta osoba może klęczeć, tak? Jest tak załamana, że już nie może stać i po prostu płacze, klęcząc na ziemi w taki oto sposób.
Kolejny przykład. Ktoś tutaj będzie bardzo szczęśliwy. Tak szczęśliwy, że aż podskoczy. Ciało się wygina. Jedna z rąk do góry w ten sposób, druga już trochę inaczej. Starajcie się zawsze trochę rozróżniać jedną kończynę od drugiej, będzie dużo ciekawiej. Osoba tak wysoko skacze z radości, że aż głowę zaczyna odchylać gdzieś rzeczywiście wstecz, poza front swojego ciała. No i tutaj oczywiście w zależności od tego, jak mocno jest to zachowanie, ta osoba może bardzo delikatnie podskakiwać, bądź też może być to jakiś pełny wyskok bardzo wysoko wykonany. No dzięki temu pokazujecie tą emocję, która oprócz tego, że będzie czytelna na twarzy, to także przez sam układ ciała dość wyraźnie nam przedstawi, co się właściwie dzieje. Ktoś tutaj będzie bardzo poważny i no powiedzmy dumny. Dumna osoba inaczej się zachowa niż w tym przypadku, aczkolwiek coś może być podobnego. Przechylmy tą osobę, pokażmy ją troszeczkę z boku. Będziemy też patrzeć na nią od dołu, to nam troszeczkę pozwoli tą dumę zwiększyć. Tors jest odchylony w ten sposób, głowa wysoko uniesiona. No i ta osoba też trzyma się tutaj pod boki. Tak? Może podpierać się, a może chwycić się palcami. To będzie chyba bardziej odpowiednie, żeby pokazać, że ktoś jest z czegoś dumny. No i ta osoba będzie stała nieco inaczej. Będzie mianowicie stała na baczność, będzie stała prosto, a nie wyginała się tak, jak to było w tym przypadku. Także macie tutaj do czynienia z jakimś dumnym człowiekiem, który no, zadarł nosa, jest niezmiernie z siebie zadowolony. Ktoś może wyrazić na przykład jakieś przerażenie. Jakaś osoba się przestraszyła bardzo mocno. Jak to pokazać? No, na kilka różnych sposobów. Często robi się w ten sposób, że się wydłuża głowę u takiej osoby. U dołu tors będzie wygięty lekko. I pytanie, czy ona drży ze strachu, ta osoba, czy po prostu się przeraziła, rozkłada gdzieś ręce na boki w grymasie przerażenia. Zróbmy może ten wariant, niech te ręce tutaj nam się na boki rozłożą. Tak? Ktoś jest przerażony. Co zrobi z nogami? No jak się szykuje do ucieczki, no to inaczej to będzie zupełnie wyglądać niż osoba, która stanie w bezruchu. A powiedzmy, ta osoba akurat jest bardzo przerażona, stoi na razie w bezruchu, nie wie właściwie, co ma zrobić. Jeżeli próbuje się cofnąć przed jakimś na przykład niebezpieczeństwem, no to możecie ten gest tutaj nóg również pokazać. Tak więc w zależności od tego, co się dzieje, będzie to ciało się wyginało na przeróżne sposoby.
Ktoś jest zrezygnowany, ma wszystkiego dosyć. Proszę bardzo. Głowa opuszczona, tułów zgięty. Siedzi ta osoba sobie w taki sposób, że jest przykucnięta. Co będzie robiła z rękoma? Właściwie nic specjalnego. Leżą te ręce, nie mają właściwie nic do roboty. Tak? Wyraz totalnego przygnębienia. Pokażmy jeszcze wyraz wściekłości. Ktoś chce dokonać ataku, rozszarpać kogoś, jest bardzo, bardzo zły. Zacznę tym razem od głowy. Tutaj barki będą bardzo wysoko osadzone, bo ta głowa jest schowana jakby w tułowiu. Ktoś się szykuje do skoku, jakiegokolwiek ataku. Kształtujemy tą sylwetkę w ten sposób. Ramiona, ta nasza osoba, a wraz z nimi barki się podniosą. O, kształtuję w taki sposób. No i tutaj mogą się pojawić dłonie gotowe do jakiejś konfrontacji. Wprowadzimy teraz nogi. Nogi mogą być zgięte w ten sposób, bądź też jedna z nich może na przykład być skierowana trochę do przodu, dzięki czemu sprawimy, że będzie miała ta postać wrażenie, jakby miała za chwilkę na nas rzeczywiście skoczyć, jakby się do nas zbliżała. Starajcie się dokładnie zaobserwować, jak to ciało wygiąć w określonych sytuacjach. W momencie, kiedy już jesteście pewni, przystępujecie do dalszego opracowania. Tutaj był ktoś bardzo, bardzo smutny. Wprowadzę teraz już więcej elementów. Zaznaczę, gdzie są dłonie. Tutaj pogrubię też masę tego ubrania. Przełóżmy twarz tej osoby tutaj do góry, niech ona zasłania sobie twarz, niech tutaj płacze. O, w ten właśnie sposób. Pogrubiamy teraz przedramiona, bluzę. Załóżmy, jest ubrana ta osoba w bluzę. Zwracamy uwagę na nogi. No i tutaj już trzeba będzie po prostu obrysować to wszystko, sprawiając, że każda z tych części nabierze właściwego kształtu. To samo zrobię w tym przypadku, tak? Dodam osobie, która podskoczyła z radości, podkoszulek. Powyginam go tutaj. Wiadomo, że pod wpływem takiego skoku on się zacznie zupełnie inaczej zachowywać. Tutaj zarysujemy fragment buzi, uszy, włosy. No i przechodzimy do dodawania coraz to większej liczby szczegółów. Kiedy już te szczegóły wprowadzicie, kiedy jesteście pewni, że właściwie nic więcej, jeżeli chodzi o rysunek ołówkiem, się tutaj już nie zdarzy, możecie zmienić narzędzie i przygotować się do nałożenia tuszu, tak? Na przykład wprowadzimy tutaj kilka tych elementów istotnych z punktu widzenia budowy twarzy.
Tak, widzimy już tutaj wyraźnie kogoś, kto ma wszystkie swoje cechy, które powinien mieć. Porządkujemy pewne sprawy, co było zbyt niechlujnie wcześniej jeszcze przedstawione, to możemy w tym momencie uporządkować, sprawić, że będzie zdecydowanie lepiej wyglądało. O, jest to osoba ubrana w dość luźną podkoszulkę. No i tak krok po kroku każdy z tych elementów obrysowujemy. Mamy dzięki temu pokazaną wyraźnie tutaj euforię tej osoby, która akurat podskoczyła z radości. Możemy każdy z tych elementów udoskonalić, nadać mu szczegółów. I tak to wygląda. Tak więc starajcie się zawsze dobrać do postaci odpowiedni język ciała. W zależności od tego, co ta postać będzie przeżywała, co czuje, jak się zachowa, powinna odpowiednio się powyginać, odpowiednie gesty wykonać swoimi kończynami. Dopiero dzięki temu będziemy w stanie Wam uwierzyć, że ta postać rzeczywiście przeżyła to, co powinna w opowieści przeżywać. Oprócz tego, że ciało zachowuje się na różne sposoby i Waszą postać możecie dowolnie wyginać, zmieniać jej układ, to trzeba będzie także dobrać go do określonej sytuacji, żeby pokazać w 100%, o co właściwie w danym momencie chodzi. Pokażę Wam przykład relacji pomiędzy dwoma postaciami. Tutaj będzie postać pierwsza, tutaj będzie postać druga. O, może troszeczkę dalej jeszcze, w tym miejscu. Dwie postacie podobnego wzrostu. Jedna osoba oskarża o coś drugą. Narysujmy więc te postacie.
No i w ten sposób mamy tutaj układ dwóch postaci, gdzie jedna drugą oskarża o zrobienie czegoś. Zwróćcie uwagę, że postacie są bardzo pionowe, statyczne. Nie ma praktycznie w nich żadnego poruszenia, żadnej emocji, nie wyrażają nic tym swoim językiem ciała. Krótko mówiąc, są potwornie drewniane. W tym przypadku też mamy linię jakby prostopadłą cały czas, pionową, co nam dodatkowo te emocje uspokaja. Spróbujemy to zmienić. Pierwsza osoba jest zdrowo wkurzona, oskarża tą drugą o coś i wykona taki gest. Głowa ulegnie pochyleniu. Coś pojawia się tutaj takiego wręcz agresywnego w jej sposobie bycia. Tułów też będzie mocno wygięty w taki sposób. Ręka staje się nie pokazująca coś po prostu palcem, tylko wręcz napastliwa. Wyprostujemy ją. Wyprostujemy ją tak, żeby poczuć pełnię tego oskarżenia. Ponieważ osoba jest wkurzona, to drugie ramię wygniemy w geście zaciśniętej pięści. Natomiast nogi staną w lekkim rozkroku. W przeciwieństwie do tego, co mieliśmy tutaj, rozkrok ten jednak będzie dużo, dużo większy. To jest, moi drodzy, ta różnica. Tym razem rzeczywiście mamy do czynienia z osobą, która całym językiem ciała wyraziła to oskarżenie, a nie jedynie schematycznie pokazuje, że jest na kogoś zła. Ta osoba nie zgadza się na te oskarżenia, jest wręcz zdziwiona tym, co się stało. I zwróćcie uwagę, no, stoi do tej pory jak słup soli, nie może czegoś takiego być. Wygniemy więc ją do tyłu. Odgina nam się do tyłu dość mocno. O, tułów przyjmie więc tak co najmniej taki kształt. Głowa też jest odchylona, tak, zachowuje się wtedy w ten sposób. I rozkłada ręce na boki, nie wiedząc, o co właściwie chodzi. Jedna ręka, drugą nie widzimy w całości, znajduje się tam. Widzimy też troszeczkę od przodu tą osobę. Może nie jest to aż tak realistyczne, ale dobrze by było pokazać coś więcej na temat tej osoby. No i tutaj wykonuje gest, jakby się cofała, czyli jedna noga dość stabilnie nam jeszcze podpiera tą osobę.
Tak, w ten sposób. Ale druga noga zdradzi nam tutaj tą niepewność. O, i pokażę, że wykonuje ona taki gest, żeby cofnąć się za chwilę do tyłu, tak? Stara się odsunąć od tej pierwszej osoby. Tak więc w ten sposób manipulujemy językiem ciała, żeby pokazać określone emocje i je wzmocnić. Do każdego przedstawienia, do wyrażonego językiem ciała musicie znaleźć taki optymalny wariant. Jeszcze jeden przykład. Zrobimy tutaj osobę, która śmieje się do rozpuku z tej sytuacji, którą tu widzimy, a postawmy ją troszeczkę dalej, przez co ulegnie zmniejszeniu. No i ta osoba, którą mamy z tyłu, narysujemy ją, tułów, głowa. Tak się śmieje, że aż się trzyma za brzuch jedną i drugą ręką. Śmieje się wręcz do rozpuku. Tutaj nogi i gotowe. Oczywiście nadrobimy tutaj wszystko i mimiką, i jakimś może tekstem czy myślą, która tam się pojawi, może onomatopeją pokazującym odgłos śmiechu. Natomiast chciałbym ten śmiech pokazać za pomocą samego języka ciała. Zobaczcie, co z tą postacią zrobię. Ponieważ ona się śmieje, to odchyli całe swoje ciało do tyłu w taki sposób. Tak, następuje dość mocne odchylenie. Głowa chowa się do tyłu, podnosi się lekko do góry wręcz. Tutaj ręce powędrują teraz wyżej, dzięki czemu będziemy intensywniej obserwować ten gest. Natomiast same nogi będą w rozkroku, przez co sposób śmiania się u tej osoby ulegnie zintensyfikowaniu. Nie będzie już to tak statyczne, tylko widać, że całe ciało pracuje, pokazując, że ta osoba akurat tutaj się zaśmiewa do rozpuku. Bardzo, bardzo mocno. Oczywiście są to tylko konstrukcje wstępne. Rysując dalej, możecie je uzupełnić, sprawić, że staną się one bardzo materialne. Zwróćcie uwagę, tutaj narysuję kilka takich elementów, które nam pokażą wyraźnie, o co już chodzi. Mimika, bez której nie da się obejść, tak, w takich przypadkach na pewno nam pomoże. Zaczynamy te wszystkie fragmenty po prostu tutaj pogrubiać. Możecie to zrobić ołówkiem, nie od razu cienkopisem, tylko jeszcze jedną warstwą ołówka wcześniej przygotować. No i tak, dodając szczegół za szczegółem, będziemy mogli bardzo wyraźnie pokazać, co się między tymi osobami, z którymi mamy tu do czynienia, właściwie dzieje. Pokażę Wam, w jaki sposób ćwiczyć język ciała, jak poruszać na różne sposoby sylwetką. Proponuję naukę rysunku rozpocząć od opracowania sobie jakiegoś modelu sylwetki, którym będziecie się posługiwać. Pokażę Wam tutaj takie dwa proste przykłady. Pierwszy model u góry będzie to model składający się z różnych elips, elementów podłużnych lub bardziej okrągłych. Po narysowaniu głowy wprowadzam pas barkowy, na którym trzymają się ramiona. Tu się pojawia klatka piersiowa, następnie brzuch. Kolejny pas będzie przytrzymywał nogi. Poniżej środka oznaczamy dłonie, tutaj poniżej pojawiają się stopy. Połączymy teraz ze sobą te części i tutaj wprowadzamy dodatkowe dwa elementy, przedramię oraz ramię, i ten człowieczek jest gotowy. Będziemy mogli zacząć nim za chwilkę poruszać. W drugim przypadku jest troszeczkę inaczej. Głowa z grubsza bez zmian, ale tułów tutaj zostanie zastąpiony przez taki zwężający się do dołu prostokąt. Teraz prostokąt u dołu dostanie jeszcze jeden element, mianowicie zakończymy tułów w ten sposób. Poniżej środka znajdują się dłonie, natomiast w tym miejscu wprowadzamy kreski, kończąc je łokciami. Co do stóp, sytuacja wygląda w ten oto sposób. Także dwie takie propozycje modelu. On jest bardzo uproszczony, jeden i drugi, ale dzięki temu będziecie mogli na różne sposoby go wyginać i skoncentrować się na jego właśnie wyginaniu, na operowaniu nim. Załóżmy, że chcemy pokazać, że ta osoba podskoczyła. Jak to zrobić?
Trzeba się zastanowić albo przyjrzeć najlepiej na jakimś zdjęciu, jak się poszczególne części zachowają. Zaczynam od torsu. Pas barkowy, klatka piersiowa, brzuch, pas biodrowy. Tutaj wędruje jedno ramię, tutaj wędruje drugie ramię. Głowa odchodzi troszeczkę do tyłu, chowa się. Jedna noga podskakuje w ten sposób, druga noga w ten sposób. To jest ten sam układ elementów, z tym, że uległy one zmianie, tak? Ich położenie nie jest już dokładnie tak samo. Jeszcze jeden przykład. Tym razem ta osoba będzie schylała się po coś. A więc nogi mniej więcej zostaną w połowie, tylko je ustabilizujemy. O, w tym miejscu. Natomiast górna część ulegnie wywinięciu w taki sposób. I brzuch, i klatka piersiowa zmieniają swoje położenie. Tutaj ramię wygląda w ten sposób. Drugie musi utrzymać równowagę, więc wygina się tak. No i głowa jest lekko pochylona w dół. Analogicznie możecie zrobić to samo z tym drugim modelem. Tylko w tym przypadku będzie to wyglądało mniej więcej tak. Zaczynamy najczęściej pracę od tego prostokąta tułowia, który sobie u dołu zaoblimy. Tak samo w tym przypadku. Kiedy on podskoczył, to nasz prostokąt wignie się i przyjmie taką formę. No i teraz w tym przypadku jedno ramię idzie do tyłu, drugie ramię idzie do przodu, bo ta osoba się po coś schyla. Pojawi się tutaj układ nóg, no i pochylona głowa. No i wszystko mamy tutaj jasne. Jest to jakby dokładne powtórzenie tego, co mieliśmy u góry. W tym przypadku zaznaczam głowę, która odchyliła się tam do tyłu. Jedno ramię, tutaj drugie ramię. Pojawi się rytm nóg w jedną, w drugą stronę. No i mamy gotowy ten model. Oczywiście możecie te ruchy robić bardzo złożone, tak? Nie zawsze też musicie go stosować w takim celu jak tutaj. Może to być jakiś bardzo wymyślny układ. Dajmy na to, na przykład ktoś chce się na kogoś rzucić, jakiś straszny potwór. Zobaczcie, tutaj ma barki, podnosi ręce do góry, przed ramiona. Tutaj się pojawiają jego dłonie. Klatki piersiowej w tym układzie nie widzimy. Nie widzimy także za dużo brzucha, aczkolwiek on się już pojawił. No i tam jest pas biodrowy. I mamy teraz skrócone uda oraz Część goleniową. Tak, zamierza wykonać ta sylwetka jakiś wyskok. Tak samo moglibyśmy zrobić w tym przypadku. Zaczynam od głowy. Przerysowuję teraz tułów, tylko muszę go jeszcze skrócić. Ramiona idą do góry w taki sposób. Tutaj pojawią się też szpony. No i mamy do czynienia z nogami, które wykonują taki przyczajony gest. No i oczywiście jak wykonacie taki układ, przyjrzyjcie się, czy aby czegoś nie udałoby się zrobić, żeby pogłębić wrażenie wykonywania danego ruchu. W każdym z tych przypadków można by jeszcze ten ruch zintensyfikować. Zobaczcie, na przykładzie tego skoku może to zrobię. Ramię naszego delikwenta wygniemy jeszcze mocniej do góry, wypniemy, żeby pokazać jego intensywność, że wysoko wyskoczył, naprawdę wysoko. To niech zostanie w takim układzie, natomiast tutaj jeszcze przesadzimy, prostując tą nogę. Tak? Dzięki temu pokazujemy, że wyskok był jeszcze mocniejszy, że ten ruch jest wykonany jeszcze bardziej ekspresyjnie. To jest coś, o czym mówiłem przy szukaniu tego najlepszego momentu, przy przerysowywaniu. To dotyczy mimiki, ale także dotyczy języka ciała. Tutaj w tych przypadkach jakiś przyczajony potwór ma się na nas rzucić. Opuśćmy jeszcze tą głowę, niech będzie jeszcze niżej ulokowana. Tak, wygniemy trochę ramiona w ten sposób do góry. No i szukamy tutaj. Niepotrzebnie ma opuszczone dłonie tak bardzo w dół. Tak naprawdę one powinny być troszeczkę wyżej. Natomiast jeżeli chodzi o tułów, o tą dalszą część, no to tutaj, żeby uzyskać ten wyraz takiego przyczajonego kroku, zróbmy jeszcze coś innego. O, spróbujmy te stopy troszeczkę bardziej ułożyć niesymetrycznie. W ten sposób jedna noga i druga nie są w tej samej płaszczyźnie i ruch ulega zintensyfikowaniu, jest więcej charakteru w tym poruszaniu się. Tak więc szukajcie sobie waszych optymalnych rozwiązań, spróbujcie potrenować, rysując masę takich drobnych szkiców, gdzie będą te schematyczne ludziki. Z czasem oczywiście możecie zacząć je ubierać za pomocą kolejnej warstwy ołówka, cienkopisu i doprowadzić do tego, że będą pełnoprawnymi rysunkami. Jest to oczywiście ćwiczenie, które jest niezbędne, jeżeli chcecie rysować komiksy, a jak nauczycie się przedstawiać ten ruch na różne sposoby, to z czasem nie będzie wam to sprawiało żadnego problemu i nie będziecie za każdym razem, kiedy temat ruchu się pojawi, musieli sięgać po jakiś zdjęć, czy prosić kogoś, żeby wam pozował, tylko z głowy w jednej chwili będziecie w stanie ten ruch powtórzyć.